Siema, z tej strony Funky i dzisiaj znowu gramy w Undertale'a. Jest to drugi odcinek z tej serii. No, ostatnio skończyliśmy tu. O dobra, to jeszcze czytałem ostatnio. O, jakiś duszek. Mogę tu coś zrobić? Czy muszę iść w jego kierunku? Z. Czy, czy sobie już poszli? Ten duch cały czas mówi, że na... Z... Inaczej. Ten głos, ten duch cały czas powtarza z, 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 z na głos, udając, że śpi. Przesunąć go siłą? Tak, nie. No nie chcę niczego atakować w tej grze. Ale chyba będę musiał. No nie. Nie chcę tego duszka przesuwać. Ah. Here comes Napstablook. Okej, czyli to jest Napstablook. Mm. Akt. Flirt. Nie. Eee... Cheer. You gave a Napstablook. Uśmiechnąłeś się do Napstabluka. Oj. Napstablook wygląda już... Czuje się już trochę lepiej. Wygląda trochę lepiej. Napstablook. Pociesz. Opowiedziałeś Napstablookowi mały żart. Hehe. Really not feeling up to it right now, sorry. Cheering seems to have improved Napstablook's mood again. Napstablook chce pokazać tobie coś. Nazywam to Dapper Blook. Podoba ci się? Napstablook eagerly awaits your response. Yy, czy oczekuję na twoją odpowiedź. Napstablook. Chill. O, G. I usually come to the ruins because there's nobody around. Zazwyczaj przychodzę do ruin, ponieważ nikogo tutaj nie ma. Ale dzisiaj poznałem kogoś fajnego. O, znowu piernicze głupoty. Zejdę ci z drogi. O, dziękuję, duszku. Dobra, idziemy w górę czy w dół? Tfu, w górę czy w dół? W górę czy w prawo? Hmm.
Pójdźmy w górę. Tabliczka jakaś. Did you miss it? Spider bake sale down and to the right. Okej. Come eat, made, uh, eat food made by spiders for spiders of spiders. Przyjdź zjeść jedzenie stworzone przez pająki, dla pająków, z pająków. Okej. Czyli na dół i w prawo. Spider bake sale. All proceeds go to the real spiders. Okej, czyli tu jest ta sprzedaż e, wypieków pająków i wszystkie zyski idą do prawdziwych pająków. To idziemy tutaj chyba, nie? Z tym frogitem mogę coś zrobić? Ribbit, ribbit, sigh. My friend never listens to me. Whenever I talk, they skip through my words by pressing X. Aha. Well, at least you listen to me. W porządku, yy, chociaż ty mnie słuchasz. Ten będzie miał coś innego do powiedzenia? Usłyszałem, że używasz F cztery, yy, co sprawia klik, yy, otworzyć grę w pełnym ekranie. <laughs> Dlaczego odwołu-, do czego odwołuje się F cztery? Cztery ża-, cztery żaby? I have only seen a maximum of three frogs in this room. Widziałem maksymalnie trzy żaby w tym pomieszczeniu. To jest problematyczne do powiedzenia. Ribbit. Chyba nie za dobrze przetłumaczyłem. Ribbit, ribbit. I have heard you're quite merciful for a human. Y, Słyszałem, że jesteś merciful. E, łaskawy? Jako, e, jak na człowieka? Surely you know uh, a monster wears a yellow name when you can spare it. No. What do you think of that? Very, it's helpful, but helpful. It is rather helpful. Remember, sparing is just saying you won't fight. Okej. Może pewnego dnia będziesz musiał y, zwalczyć, bo ich imię nie będzie żółt, na żółto się świecić. Okej. Mike Wazowski! <laughs> Nie no, Lux. Lux y, drew near. Y, act. Lux. Pick on, don't pick on. Y, don't pick on. Finally someone gets it. No nie, no rzuca we mnie jakimiś kółkami. Lux is staring... E, Lux patrzy wprost przez ciebie? Chyba tak. O, jest już żółty, dobra. Yy... Nie mogę z tego wyjść. Dobra. Don't pick on.
Kurde, jeszcze słaby jestem w unikaniu ataków. Okej. Oszczędźmy go. O, pięć golda dostałem, fajnie. O, hello. I just realized that what I... Yy, właśnie zdałam sobie sprawę, że chwila minęła, zanim po, yy, od, odkąd posprzątałam. Yy, nie spodziewałam się mieć yy, kompanii, gości tak szybko. There are probably a lot of things lying about here and there. Yy, tu jest pewnie tyle rzeczy, co... Nie, jak to przetłumaczyć? Mm, prawdopodobnie jest tu pełno rzeczy, które leżą y, tu i ówdzie. You can pick them up. Y, Możesz je podnieść, ale nie noś więcej, niż potrzebujesz. Czasami możesz zobaczyć coś, co ci się naprawdę spodoba. Będziesz chciał opuścić swój pokój z... y, p- y, You will want to leave your room in your pockets for that. Y, ch- Będziesz chciał opuścić y, sw- pokój z tym. Nie wiem. Klik. Rozłączyła się. Ok. Co tu pisze? There is just one switch. Okej. Eee... Kurde, muszę tu wpaść. Spróbujmy to. O! <laughs> Trafiłem za pierwszym razem, ale fajnie. Lux. Eee... Please don't pick on me. Okej. Co to są za plemniki? No <laughs> nie. Act, Lux. Eee... Don't pick on. Dobra. O, udało mi się nie dostać. E, Lux is gazing at you. To chyba patrzy na ciebie będzie znaczyć. O, jest na żółto, dobra. Lux. Don't pick on. I będę mógł zaraz go spare. Oszczędzić. Lux is staring right through you. Okej. Papa, kolego, nie chcę z tobą walczyć. Co to? The far door is not an exit. It simply marks a rotation in perspective. Okej. Co to jest? To jest przełącznik. Nadusić to? Eee, a spróbujmy. Nic się nie wydarzyło. Okej. Znowu Lux. A spadaj, nie chce mi się z tobą walczyć. Ani cię oszczędzać. Okej.
If you can read this, press the blue switch. Mam nacisnąć niebieski przełącznik. Okej. Okay. Pair of Vegetoids. Czy będzie Vegetoid? To będzie warzywniak chyba. Yy, para warzywniaków wyszła z podziemi. Okej. Vegetoid A, Vegetoid P. Nie, ja nie chciałem walczyć! Nie. Dobra, przeżyłem. Yy, akt, ja nie chcę z nimi walczyć. Yy, talk. Plants can't talk, dummy. Okej, rośliny nie mogą gadać. Gu, gu, mhm. No nie. Game over. Nie możesz się poddać tak wcześnie. Funky, zostań zdeterminowany. Pozostań zdeterminowany. Okej. Czekaj, gdzie to mnie w... Od save'a? Kurde. No to trochę do przejścia mam. Pa, para, pa, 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 para, para, pa, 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 para. Napstablok wygląda lepiej, okej. Opowiedzieć Napstablokowi żart. Napstablok chce coś tobie pokazać. O, to będzie to z tymi łzami, dobra. Podoba ci się? Mm. O G. Dobra. Z Toriel też już gadałem przed chwilą. Dobra, to możemy iść dalej. Nie wiem, że mnie para warzywniaków pokonała. Co to ma być?
O, i tutaj skończyłem, bo mnie zabiły. Dobra. Para luksów zdecydowała się na ciebie wyskoczyć. Wybrać się na ciebie? Nie wiem, bo pick on to jest wybierać się. Please don't pick me on me. I finally gets it. Someone gets it, okay. Lux gashes its teeth. Okay. Don't pick on. Nie zdążyłem przeczytać obu wypowiedzi. Lux is staring right through you. Spare. Okej, fajnie, poradziłem sobie. It's a switch. Press it? Yes. You hear a clicking sound. Usłyszałeś dźwięk kliknięcia czegoś. Okej. I przełączyłem sobie przejście, fajnie. Co tu piszę? Jeśli jesteś w stanie to przeczytać, nakliknij, naciśnij czerwony przełącznik. Oj nie. Z wami nie walczę. Jest, to jest przełącznik. Nacisnąć? Tak. Słyszałeś dźwięk kliknięcia? Okej. Przełączenia. Eee... If you can read this, press the green switch. Ok, teraz mam nacisnąć zielony. Nie chcę walczyć. Co to? Aha. Fajne przejście. No nie, i wszystko od początku. Dobra, muszę się cofnąć. Przełącznik. Nacisnąć go? Tak. Okej, czyli to był ten dobry. Lux znowu. Uciekajmy sobie, nie ma co walczyć. Liście. Kolejne liście. A pomijmy je. Co tutaj jest? O, drogie, drogi. Yy, to zajęło dłużej niż myślałem, że zajmie. O, Toriel do nas przyszła. Fajnie. Jak dostałaś się tutaj, moje dziecię? Czy jesteś... Czy ktoś cię skrzywdził? Tutaj, tutaj wyleczę cię. Yy, nie powinienem nie powinnam zostawiać ciebie tak długo yy, samemu sobie. To było nieodpowiedzialne yy, próbowanie, yy, aby spróbować... Inaczej. Yy, to było nieodpowiedzialne, aby spróbować yy, zrobić ci niespodziankę, yy, tak jak teraz.
E, w porządku. E, I suppose I cannot hide. E, wydaje mi się, że nie mogę tego u- dłużej ukrywać. Chodź, maluszku. Jakieś drzewo tu jest. O, i save. Fajnie. Seeing such a cute, tidy house in the ruins gives you determination. E, Aha, czyli spotkanie jakiegoś słodkiego, tidy house'a e, w ruinach napełnia mnie determinacją. Okej, zapiszemy sobie. Co tu pisze? Do you smell that? Surprise, niespodzianka. To jest y, butterscotch, y, toffee cynamonowy, cynamonowo toffee placek. Y, y, I thought we might. Y, Pomyślałem sobie, że możemy celebrate. To będzie świętować twoje przybycie. I want you to. Chciałabym, żeby ci się dobrze tutaj żyło. So I will hold off on a snail pie f- for tonight. Yy, nie przetłumaczę tego. Tutaj mam inną niespodziankę do ciebie. Okej, tylko ja chciałbym się cofnąć. O, mogę, fajnie. Co tu pisze na tej tabliczce? No, chyba się nie dowiem. No, nie mogę sprawdzić. Dobra, to idziemy za Toriel, jak kazała. To tutaj. Twój własny pokój. Mam nadzieję, że ci się spodoba. O, głaska nas po głowie, fajnie. Yy, czy coś się pali? Yy, I um, make yourself at home. Yy, z- udomów się, z, wprowadź się, coś takiego. Pójdźmy spać. <laughs> O, co to? Placek. You found a slice of butterscotch cinnamon pie. Okej. Poeksplorujmy ten dom bardziej. It's a Toriel diary. Read the circled passage. Nie, nie, nie czytajmy jej dziennika. Uszanujmy jej prywatność. Ru- pokój podlega renowacjom, odnawianiu. Okej. Poszukajmy Toriel. O, siedzi sobie. Ale to fajnie wygląda. Już wstałaś? Widzę. Yy, um, I want you to know how glad I am. Yy, chciałabym, żebyś wiedział, jak bardzo się cieszę, że mam tu, tutaj kogoś.
Tutaj jest tyle starych książek, którymi mogę się podzielić. Chcę pokazać ci moją ulubioną yy, owadołowczą po pozycję? Nie, nie wiem. I've also prepared a curriculum for your education. Przygotowałam coś do twojej edukacji. This may come as a surprise to you. To może być dla ciebie niespodzianka. Ale zawsze chciałam być nauczycielką. Czasami yy, nie jest to takie zaskakujące. Wcio- Jednakże jestem dumna, że będziesz tutaj mieszkać. Yy, czy chciałobyś czegoś? Co, co to jest? When, when I can go home, nothing. Mm, when I can go home. What? This, this is your home now. Y, To, co? To, to jest twój dom teraz. Would you like to hear about the, that book I'm reading? Okej, czyli ominęła ten temat. Y, Nazywa się siedemdziesiąt dwa użycia ślimaków. Zastosowania ślimaków. How, how about it? Sure, how to exit the ruins. Jak opuścić ruiny. Eee, co, co jeśli opowiem ci ekscy- ekscytujący fakt o ślimakach? Czy wiedziałaś, że ślimaki czasami flip their, obracają ich digestive system y, as this mature. Nie wiem, jak to przetłumaczyć te słowa. Interese- interesujące. Tak, jak to opuścić ruiny? Dobra. I have to do something. Stay here. Pójdę za tobą. Raz mnie zostawiłaś. O, tutaj jesteś. You wish to know how to return to home, do you not? Y, Chciałbyś wiedzieć, jak wrócić do domu, czyż nie? Ahead of lies, end of the ruins. Y, przed kłamstwami, koniec ruin? Nie. One way exit to the rest of underground. Jedna droga, aby opuścić podziemia. Y, zamierzam je u- zniszczyć. No one will ever be able to live again. Y, Nikt y, nie będzie y, nigdy więcej w stanie opuścić ruin. Teraz bądź dobrym dzieckiem i idź do góry. Nie. Idę za tobą.
Every human that falls down here meets the same fate. Każdy człowiek, który tu spada, ma taki sam los. Widziałam to w kółko i w kółko. Przychodzą, odchodzą, umierają. Ty naiwne dziecko, jeśli opuścisz ruiny, they, Asgore will kill you. Yy, chyba Asgore to jest imię, bo podświetla się na czerwono i jest i nie pasuje do they. I'm only protecting you. Do you understand? Go to your room. Rozumiem, ale... Do not try to stop me. Nie próbuj mnie zatrzymać. To jest twoje ostatnie ostrzeżenie. Chcesz y, opuścić ruiny tak bardzo? Hmm. Jesteś tak jak inni. There is only one solution to, y, to this. Prove yourself. Prove me you are strong enough to survive. Udowodnij mi, że jesteś e, odpowiednio silny, aby przetrwać. Nie, nie chcę z nią walczyć. Toriel blokuje drogę. Act, Toriel. Talk. You couldn't think of any conversation. Nie możesz wymyślić żadnego tematu do rozmowy. Toriel zachowuje się aloof? Nie wiem, to będzie niemiło chyba. Toriel, talk. You tried to think of something to say again, but... Co to jest za atak? Jakiś, nie wiem. Toriel y, zachowuje się aloof. Okej. Okay. Um, osiemdziesiąt ataku, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt obrony. Wie naj, co najlepsze do ciebie. O, udało mi się dodżnąć, fajnie. Mercy, flee. O, udało mi się uciec, nie chciałem z nią walczyć. Yy, to prawda. Idź do góry. No, no okej, no nie chcę z nią walczyć, no, więc no jakby... Pff, trzeba iść do góry. To nie wiem, co mam zrobić u góry. Może pójdę spać jeszcze raz? Funky, proszę. Obudź się. Jesteś przyszłością ludzi i potworów. Okej. Nie wiem, co ja za wątek fabularny wybrałem, ale okej. Czy Toriel tu gdzieś wróciła może? Nie, nie ma jej.
Pójdźmy sobie do kuchni. O, ciasto. The size of the pie imi- imi- intimidates you too much to, for you to eat it. Y, Ciasto wygląda na za duże, żebyś y, mógł je zjeść. Nie wiem, jak to inaczej przetłumaczyć. A z lodówki coś mogę wziąć? Z pewnego powodu jest tutaj jakaś firmowa czekolada w lodówce. Okej, okej. No nie wiem, co mogę więcej zrobić. Sprawdzę, czy Toriel tam jest. Jeżeli nie, to może spróbuję wyjść, czy coś. Jednakże, no nie chciałbym jej zabijać, ale chciałbym wyjść z ruin, nie? Bo chyba o to chodzi w tej grze. O, dalej tu stoi. Already? E, kurwa, co to było? Odpalę sobie tłumacza. Aha, już? Y, What will ta- it take for you to learn your lesson? Y, What will it take for you to learn your lesson? Co to od ciebie zabierze, żeby cię nauczyć lekcji? Coś takiego. Nie będę z nią walczył. Okej, czyli powtarza tą samą kwestię. Nie będę uciekał, nie chcę z nią walczyć, nie chcę jej zabijać. Nie powinienem walczyć z nikim, choć w pierwszym odcinku już popełniłem błąd, bo jednego Frogita zaatakowałem. Co prawda nie zabiłem go, ale zaatakowałem, więc mogło to coś zmienić. To spróbujmy sobie stąd wyjść i coś porobić, nie wiem. Poeksplorujmy ruiny, bo czemu by nie? Co my tutaj mamy? To jakiś zamek, okej. Ładnie tu wygląda. Co to? Znalazłeś zabawkowy nóż. Aha, okej. Serio? Tu nic, poważnie? Tu nic więcej nie ma? Nie, to są te przyciski, to tam nigdzie dalej nie mogę zajść.
Za każdym razem, gdy to stare drzewo rośnie, wszystkie liście od razu spadają. Dobra, zapiszmy sobie grę. No i wydaje mi się, że to by było na dziś, w dzisiejszym odcinku na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Yy, Nie wiem, co zrobić dalej. Mam nadzieję, że w następnym odcinku uda się g- dojść do jakiegoś miejsca, gdzie będę mógł dalej fabułę toczyć, bo nie chcę walczyć z Toriel, nie chcę nikogo zabijać i ona blokuje nam przejście, nie? Więc to by było na tyle. Jeżeli Wam się odcinek spodobał, możecie zostawić lajka, w sensie łapkę w górę i subskrypcję, nie zmuszam. I to by było na tyle. Cześć!